Czy mógłby ksiądz pokrótce wyjaśnić symbolikę wszystkich dni świątecznych?
Rozpoczynając święta Bożego Narodzenia, rozpoczynamy ją obchodem Wigilii. Wigilia z łacińskiego słowa znaczy czuwanie i od wieków traktowana była jako czas przygotowania, oczekiwania na narodzenie Chrystusa. Teraz czas Adwentu, który przeżywamy, jest ogólnie w Kościele traktowany i określany jako czas radosnego oczekiwania na przyjście Zbawiciela Mesjasza, a w sposób szczególny te, ten czas zamknięty jest w tradycji bożonarodzeniowej dnia Wigilii. Wigilia jest dniem, który rozpoczyna już obchód Bożego Narodzenia. Jest to bardzo rodzinny wieczór, który gromadzi przy wspólnym stole nasze, naszej tradycji rodziny. Przychodząc w pierwszej kolejności chcemy kierować się miłością i radością, czyniąc wielką, dzieląc się wielką radością, jaką każdy przeżywa przy okazji świąt Bożego Narodzenia. A tradycją tego dnia jest łamanie się i dzielenie opłatkiem, składanie sobie życzeń i przeżywanie tego wieczora w tej takiej braterskiej, serdecznej, radosnej atmosferze rodzinnej. Istnieje zwyczaj zostawiania pustego miejsca przy stole, którego celem jest pamięć o tym, że są zapewne tacy, którzy potrzebują ludzkiej opieki, życzliwości, dobroci, ale wcześniej traktowano to jako zaproszenie do stołu kogoś, kto już odszedł, kto spośród najbliższej rodziny już mieszka w tym innej rzeczywistości świata nadprzyrodzonego. Dlatego też bywają często takie miejsca, takie rodziny, które podczas Wigilii, przed rozpoczęciem składania życzeń modlą się, polecając zmarłych opiece i miłosierdziu Bożemu. Jednocześnie Wigilia ma charakter bardzo religijny, dlatego też w wielu domach odczytuje się tego dnia fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, opisujący narodzenie Pana Jezusa. I na podstawie tego wydarzenia przeżywa się właśnie ten dzień, składając życzenia, no i tradycyjne potrawy wigilijne spożywając. Przejściem z Wigilii do Bożego Narodzenia jest msza święta o godzinie dwunastej, o północy, tak zwana pasterka, msza święta pasterska, przypominająca wydarzenie, jak pasterze przybywają do żłóbka betlejemskiego, prowadzeni głosem aniołów Chcą oddać Mu uwielbienie i cześć. Natomiast same święta Bożego Narodzenia to tajemnica przyjścia na świat zapowiadanego przez wieki Mesjasza Jezusa Chrystusa. To dokonuje się zarówno w rzeczywistości religijnej uczestnictwem we mszy świętej, a w naszych rodzinach również gromadzimy się wspólnie, spożywając posiłek, gromadząc się, jednocząc i trwając we wspólnocie. Dzień, drugi dzień świąt, Dzień Świętego Szczepana, to już wspomnienie, które miało miejsce w późniejszym etapie, nie zaraz bezpośrednio po narodzeniu Jezusa Chrystusa. Święty Szczepan to pierwszy, jeden z pierwszych właśnie świętych męczenników, który oddaje życie za Jezusa Chrystusa, ukamienowany za czasów rozpoczynającej, rozpoczynającego swoją działalność Szawła, który później staje się świętym Kościoła, świętym Pawłem, jednym z największych filarów. Drugi dzień świąt również ma charakter tradycji bożonarodzeniowej, świątecznej. W rzeczywistości religijnej to jest czas mszy świętej, uczestnictwa w Eucharystii i braterskiej, braterskich, towarzyskich spotkań rodzinnych. W tym w te, te trzy dni właśnie charakteryzują się tym, że często w naszej tradycji rodzinnej śpiewamy kolendy, jednocząc się właśnie przy tych prawdach, o których, które są zaczerpnięte i zawarte w słowach śpiewu kolęd.
Jak powinniśmy się przygotowywać do świąt?
No myślę, że każdy z nas indywidualnie to, to, tą sprawę powinien traktować. Nie ma jakby jednej ogólnej zasady dla wszystkich ludzi. Ja jako ksiądz, to trudno, żebym mówił w sposób inny, że należałoby y, pięknie posprzątać mieszkanie, ubrać najpiękniejszą choinkę, zrobić najwspanialsze zakupy, naj, y, zadbać o na najdroższe prezenty, bo tak często jest właśnie wrażenie, że to jest istotą świąt, co nie pomniejszam, oczywiście te elementy są bardzo ważne, natomiast dla nas kapłanów i dla osób, które, jak sądzę, żyją wiarą, przygotowanie do świąt to przygotowanie wewnętrzne, duchowe, między innymi właśnie przez spotkanie się z rzeczywistością miłosierdzia Bożego, czyli przez sakrament pojednania, pokuty, ten właśnie czas Adwentu, który przeżywamy jeszcze teraz, to daje nam możliwość spotkania z tą dobrocią i miłością Boga, który przebacza, który oczyszcza nasze serca, bo istotą samych świąt, dobrego przeżycia świąt jest, aby Jezus mógł zamieszkać w naszym sercu. A zamieszka wtedy, kiedy moje serce jest czyste, a jest czyste wtedy, kiedy potrafię je oczyścić, kiedy potrafię przebaczyć, kiedy potrafię uznać swoją słabość i z tym, co słabe, idę do Pana Boga.
Czy z punktu widzenia księdza parafianie bardziej podchodzą w sposób tradycyjny do świąt, czy raczej już tradycja zanika?
To też jest takie pytanie, które myślę, że inaczej jest odbierane przez starsze pokolenie, inaczej już funkcjonują i myślą i postępują ludzie młodzi. Tradycja na pewno jest i starsi i młodsi ją zachowują, natomiast bezwzględnie starsi przywiązują większą wagę do tego, co, co było dawniej. Natomiast młodzi ludzie żyją tą tradycją, którą czerpią z tego starszego pokolenia, natomiast jestem przekonany, że zdecydowanie już bardziej kładzie się na takie elementy typu właśnie jak, jak prezenty, jak przygotowanie się do świąt od strony tej takiej yy, materialno-marketingowej, co, co jak twierdzę, też jest, jest ważne, bo to jest też radość z przeżywania w ten sposób świąt. Natomiast, natomiast dla, to jest w mojej ocenie, starsze pokolenie jednak bardziej kładzie nacisk na taki duchowy charakter świąt i to między innymi widać też w przeżywaniu takiego tradycyjnego chociażby sposobu świętowania. Dzisiaj, dzisiaj już wielu młodych, młodych ludzi kolendy też traktuje, czy bardziej lubi je słuchać w wydaniu takim nowoczesnym, gdzie to jest mocniejsze, mocniejsze uderzenie jakichś zespołów rockowych, które też w aranżacji potrafią przygotować ciekawie ten śpiew czy wykonanie kolęd. Natomiast no, tradycja taka prawdziwa Bożego Narodzenia to jest bardziej wewnętrzna, duchowa, która pozostaje, ale powoli ona się rzeczywiście tak troszkę idzie z biegiem czasu i zmienia się na, na rzecz, tak jak we wszystkim. Czas pociąg, yy, czas przedstawia nowe formy.
Czego życzyłby ksiądz wszystkim sanoczanom z okazji świąt?
Oj, moi drodzy, czego życzyć? Zapewne życzę wam, abyście te święta przeżyli w bardzo radosnej atmosferze rodzinnej. To, co dostrzegamy dzisiaj, jest wiele problemów dotyczących życia małżeńskiego, rodzinnego. Borykamy się z wieloma problemami, dlatego też chcę wam życzyć, aby ten czas był czasem głębokiego pokoju waszych serc. Był radością, był czasem yy, odnawiania przyjaźni, miłości. Życzę wam spokojnych, radosnych, błogosławionych świąt.